Kochani, wielu z Was pyta mnie, co będzie, czy Rosja napadnie na Polskę. Nie jestem w stanie odpowiedzieć każdemu z osobna, więc postanowiłam nagrać odpowiedź dla Was wszystkich. Powiem Wam ostatni raz, bo każdy z Was musi sam odnaleźć prawdę, dojrzeć do tego. Nie obrażajcie się, nie chcę nikogo obrazić, ale zachowanie niektórych dziś przypomina mi stan człowieka będącego w sekcie, pozbawionego krytycznego myślenia, do którego dociera tylko jednostronna informacja. A właśnie idzie czystka w mediach, w tym społecznościowych. Usuwane są grupy, kanały na YouTube, pokazujące inny punkt widzenia. Ma być jedno zdanie, bo to jest politycznie poprawne. Wiem dużo o psychomanipulacji, dużo czytałam o tym z wiadomych wam przyczyn. Prawda jest taka, że człowiek się budzi, kiedy zauważy, że guru go okłamuje. Wiem, że wielu z was, widząc wszechobecne kłamstwa, też się budzi. Pomagając ludziom uciekającym ze strefy wojennej, to jest rzeczą szlachetną. Bez dyskusji, absolutnie tego nie neguję. Proszę, abyście spojrzeli na ten konflikt pod odpowiednim kątem i zrozumieliście, o co w tym wszystkim chodzi i że wojna na Ukrainie nie zaczęła się w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu zaczęła się operacja nie przeciw ukraińskiemu narodowi, a denacyfikacja i demilitaryzacja, aby w końcu tę wojnę skończyć. Rosja nie zaczęła tej operacji wojskowej bezprawnie. Wszystko jest zgodne z prawem międzynarodowym, artykuł pięćdziesiąt jeden, część siódma ustawy O N Z. Możecie sobie to poczytać. Rosja stała w obronie ludzi, którzy giną na Ukrainie od ośmiu lat i tylko dlatego, że nie poparli tych, którzy w wyniku przewrotu zbrojnego obalili konstytucyjnie wybranego prezydenta, a na jego miejsce usadzili człowieka wspieranego przez prawy sektor. I tak jest do dziś. Zelenski, obecny prezydent Ukrainy, bardziej się boi bojówkarzy prawego sektora niż całą armię rosyjską, która przeciw nim prowadzi tę operację. Przedstawiam wam fragment artykułu z Onetu z dwa tysiące czternastego roku i on tam nadal jest. Możecie sobie sprawdzić, link podaję.
Wielu z Was wie, że do Polski ponad trzydzieści lat temu przyjechałam z Mołdawii, gdzie spędziłam dzieciństwo i swoje młode lata. Tam też urodził się mój syn, którego wiele z Was zna. Równo trzydzieści lat temu, bo drugiego marca, mieszkając już w Polsce, stałam przed telewizorem i płakałam na głos. Widziałam obrazki wojenne z miejsca, skąd wyjechałam z dzieckiem i gdzie mieszka moja rodzina. A w telewizorze słyszałam tylko separatyści z Naddniestrza, separatyści z Naddniestrza. Naddniestrze to, to są Kresy. Wspomina o nich Henryk Sienkiewicz w swojej trylogii. Mieszkało wtedy tam wielu Polaków, w tym moi rodzice, zawsze dumnych ze swojego polskiego pochodzenia. Nikt w Polsce wtedy o nich nawet nie wspomniał. A ja płakałam samotnie z bezsilności, że to nieprawda i że nikt mojego głosu nie usłyszy. W tej bratobójczej wojnie zginął mój kuzyn, młody chłopak, dopiero co wrócił po ukończeniu technikum. Całe życie było przed nim. A mój tata był w okopie, kiedy trafił tam pocisk artyleryjski. Usłyszał: wujku, wujku, tylko nie mów nic mojej mamie, proszę cię, tylko nie mów nic mojej mamie. To krzyczał sąsiedzki chłopak, syn przyjaciół moich rodziców. Był w szoku, ponieważ pociskiem oderwał mu obie nogi powyżej kolan. I wiecie co? Szczęście w nieszczęściu, że mój syn jest w Niemczech. Czy gotowi jesteście swoich oddać na wojnę? I to jest odpowiedź na wasze pytanie, czy będzie wojna. Szukajcie prawdziwych informacji, bo uratuje nas wszystkich tylko prawda.